Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony MasterRafalPL i zaczynam się znowu, kurczę, plątać językiem, jeżeli mówię <laughs> własne imię nawet, własne imię, przezwisko, nick, takie pierdoły. Mam dla was dzisiaj odpakowanie, jak sami widzicie, Assassin's Creed Unity, tej takiej Notre Dame Edition. Na konsolę Xbox One nie zobaczycie tego napisu Xbox One, bo jest na górze. Pokażę wam za chwilę zresztą. Co jest ciekawe, to gra jest w PEGI 18, jest w wersji angielskiej, czeskiej i polskiej. Coś dziwne, ale cóż. Nie przedłużając dłużej, ściągnę tą wierzchnią powierzchnię i sobie zobaczcie, że jak nie kłamię, Xbox One plakietka jest z góry, nie będę tego pokazywał dalej, bo to jest niepotrzebne. To położę z boku, albo złożę sobie z tej strony, będzie mi znowu robiło jakoś ściąga do tego wszystkiego. Propos, kurde, witam was serdecznie z powrotem, kurde, w filmikach serii odpakowania czy unboxingi. Stój, kurde. Się będziesz wpierdzielać, dobra. W serii unboxingi reszta filmików jeszcze się pojawi parę na pewno w tym roku, więc spoko. Samo pudełko jest fajne, bo jest takie jakby, jakby to powiedzieć, ja sobie kucnę koło was, bo się nie obrazicie. Bo koło kamery bardziej. Nie wiem, czy dużo nie, wiem, że dużo nie widać, ponieważ kamera jest celowo ustawiona. Uwierzcie mi, że jest... Nie będę teraz próbował przestawiać tej kamery, bo mnie będzie denerwowało wszystko, zaraz się zacznie wszystko sypać. Albo za chwilę się zobaczymy, przestawię to lekko tak. Okej, witajcie z powrotem. Przestawię troszeczkę kamerę, mam nadzieję, że będzie widać. Pudełko jest całkiem fajne, bo jest takie lekko jakby naklejane dwa razy, czyli na bokach tutaj, gdzie macam sobie teraz, jest po prostu gładko, czyściutko. A tutaj kiedy najadę jest tak znaczy nie chropowato, tylko tak bardziej przyczepnie, taki jakby naklejka po prostu, zwykła naklejka była. Napisy też są jakby czuć drążone, czy coś w tym stylu. Większość rzeczy wokół jest drążona. Przesunę tego dziada z oku. Ten dziad, czyli taki gryfopodobne coś, też jest takie właśnie chropowate, takie już bardziej takie innego typu naklejenia. Z tyłu też ten znak, więc pudełko jest całkiem fajnie zrobione od dołu, nawet nie wiem, czy coś jest. Oczywiście znaczki, gdzie to było produkowane, takie pierdoły. Otwierając, kurczę, główną komorę, o tą. Oczywiście zobaczymy już główne danie całego tego dziadostwa, czyli figurkę, która jest, dobrze pamiętam dziada, nazywa się Arno, nasz główny bohater asasyn w właśnie w tej grze Unity. Nazywa się Arno, dziwne imię. Chociaż to jest francuskie pewnie imię, więc to może tam jest norma, tak samo jak Rafał w Polsce, nie? Przez ły. Tego na razie nie będę składał, to na razie zamknę, bo chwila mi zejdzie z tym, a po prostu nie chcę się bawić i piszczeć tutaj tym wszystkim, bo one są, jak widzicie, one są przyczepione na takich tych kurde drucikach, takich z tyłu związanych, więc muszę to wyciągnąć całe, rozłożyć, złożyć, wtedy wam pokażę prawdopodobnie na obracającym się talerzu wszystko.
Ale od dołu, jeżeli tu sprawdzimy, o tu, jest jakby jak w Notre Dame, jeżeli ktoś był, ja nie byłem, ale sobie jest, tak mi się wydaje, po tych filmach wszystkich to pokazują, że są tajne przejścia, więc tutaj też jest tajna skrytka. I zrobię tak, że odłożę to na bok. Ciebie przełożę też na bok. Zajmiemy się dolną skrytką, to już możesz iść spadać stąd. Zdążycie jeszcze się wpakolić na ekran. Mamy główno, czy nie główne danie, tu jest główne danie, tu jest danie surówka do głównego dania, tak? Kurwa, gadam jak kucharz. Płyta z samą grą Assassin's Creed Unity na Xbox One. To jest po prostu zwykłą płytą, bez jakiegoś steelbooka, bez niczego, zapakowane, to zaraz sobie odpakujemy. Idzie na tył. Następne w kolejce jest artbook, który jest stylowany na taki jakby pamiętnik, jak coś takiego. Jakby się ktoś przyjrzał uważnie, nie wiem, czy zobaczycie, to też napis z boku na krawędzi tej książki, czy tego notesu, czy tego pamiętnika, czy czegoś. Wszystko jest jakby, wszystko jest drążone i pozłacane w środku, więc jest całkiem miły w dotyku. Bardzo ciekawy, jest taki drążony, fajny. Z tyłu tak samo. Logo Ubisoft akurat nie, szkoda. I to nie jest notes ani nic, tylko jest po prostu zwykły, jak to każdy może się domyśleć, to jest artbook. Nie przekręcając zbyt daleko, pokażę wam tylko troszeczkę, żeby nie pokazywać za dużo. O, są strony ponumerowane, więc całkiem fajnie. Przeciwnicy, jakieś inne pierdołki. Zdążycie pewnie gówno widać, bo pewnie się zacznie zaraz ekran trząść, co mnie denerwuje, szczególnie w tym aparacie. Muszę sobie kupić jakąś nową tą. O, to jest całkiem niezły spoiler. Będziemy chyba pokazywani przy budowie, kurczę, wieży Statuy Wolności, nie wieży, tylko Statuy Wolności, którzy Francuzi podarowali Ameryce. A sam artbook jest stronicowy, 63 strony są. Tutaj jest tu. 63 strony, jakby coś ten. Całkiem fajny, całkiem ciekawy, nie taki kurczę jak kiedyś robiono, że podłużny taki leżący się go otwierało na ten, tylko po prostu jako książka, którą można wpalić między książki, żeby ktoś sobie tam Art of the Assassin's Creed Unity. Całkiem fajnie, całkiem szczególnie, że jest taki ten. Mam nadzieję, że z czasem to się nie posypie i że nie zacznie się to sypać czy coś. Tylko zostanie. Artbook całkiem fajny, spoko zrobiony. Wiem, że gówno widzicie, bo się światło odbija, ale nie chcę wam za dużo pokazywać, bo wiecie, jak to jest. Im więcej, tym gorzej, a im mniej czasami to też lepiej. Na przykład w moim przypadku im mniej, tym lepiej, ponieważ o tej grze wiem niewiele, wiem tylko, że wyszła i że główny bohater nazywa się Arno chyba, czy jakoś tak. Arno. I tyle. Wiem nic więcej, no, że jest kooperacja prawdopodobnie w tej grze, więc tylko tyle. To jest całkiem ciekawy debilizm, jak dla mnie, bo się wpierdzieliłem tutaj, bo to jest koperta. Zwykła koperta, zaadresowana tam, jakaś tam ten, pieczątka B12, to jest chyba jakieś tam pierdoły. I to, no właśnie, zakleiło się. Musiałem sobie to podklejać, zaraz muszę to odkleić tak, żeby to było jakoś tak fajnie. Niestety, ale musiałem sobie podklejać, bo nie chciało mi się otworzyć.
Kurde, wyłaź. Nie chciałem się otworzyć i myślałem, że ten dół to muszę to odedrzeć. Okazuje się, że to po prostu wychodzi, nie? Bo lekko podklejone, nie chciało wyjść. Się jak debil, kurczę, zacząłem szarpać i prawie, że odwaliłem ten kawałek tego. Ale w środku listu mamy dwie litografie. Litografie to nazywają najczęściej. Z płonącą chyba to jest katedra Notre Dame. Chociaż mogę się... Nie, Notre Dame chyba jest tutaj. Chociaż nie wiem, nie byłem w Francji, więc nie będę zgadywał. Nie znam tak zbytnio dobrze geograficznie tego miasta. Dwie litografie. Całkiem fajnie przedstawiające taki, może taki art. A może jak zasłonię światło, będzie lepiej widzieć? Widać? Może nie. Coś jak ala pocztówki, coś jak litografie, coś w tym stylu. Niestety to nie jest największa kolekcjonerka, jaką jest dostępna na rynku, bo ta kosztowała mnie około 350 zł z przesyłką razem z pewnego sklepu, nie będę mówił z którego. Jest to największa dostępna w polskich sklepach kolekcjonerka, którą można dostać. Jeżeli ktoś kupuje na stronie Ubisoft, Ubishopie, jest jeszcze większa kolekcjonerka, czego większa. Statuetka jest większa, chociaż Assassin sam wygląda tak samo, tylko jest, za nim to tło jest większe, jest flaga chyba ciut wyżej i za nim stoi jeszcze wielka gilotyna, tak? Ale nic więcej się chyba nie zmienia tam. Nie, że parę detali. Nie stoi na gryfie, tylko stoi na takim drewnianym piedestale czy coś. Do tego dodatkowo jest chyba dwie litografie więcej w postaci obrazków i grająca melodyjkę pozytywka. Czy nie pozytywka gra sama, jest taka nakręcona na rączkę, nie wiem jak się nazywa, kurczę, pamiętam, że kumpel mi to kiedyś wygarnął, że to nie nazywa się pozytywka, tylko to się nazywa jakoś tak, coś tego stylu. A za propos muzyki, soundtrack, wydany oryginalny soundtrack z gry. Co najlepsze jest, że coraz więcej w kolekcjonerskich wersjach gier coraz więcej dają tak, daje się soundtrack, daje się artbook, daje się grę, daje się kolekcjonerską jakąś taką tą i parę pierdółek, które są oczywiście zbędne najczęściej. Fajne, chociaż szkoda, że jest kurczę w takim dwa razy ciulowo, bo jest nie w plastikowym, tylko w takim papierze, to jest takie właśnie pójście na łatwiznę troszeczkę. I z tyłu, co najgorsze, że nie są spisane kurczę też ten, wiecie, nazwy. Może chyba, że na płycie ktoś... O, ale prawie wypadła mi się ręce trzęsą. Nie. Uwierzcie mi na słowo, nie jest opisana. Widzicie? Nie jest opisana płyta, niestety, więc trzeba się, kurczę, po prostu włączyć płytę i sobie słuchać. Na samym końcu mamy oczywiście instrukcję dla idiotów, dla głupich, które jak złożyć kolekcjonerkę. Ja się zaraz za to zabiorę. Chyba tu już więcej nic nie ma w drugim dnie. Chyba że jest drugie dnio i ja się, kurde, tutaj teraz tak zgłupia. Nie, nie ma. Całkiem fajnie, bo takie to drugie to dno jest włożone takim Jak to nazwać, co? Jest takim płótnopodobnym plastikiem wyłożone. Tak? Ja się zaraz zabiorę do składania tej całej statuetki. To jeszcze albo nie będę chował. Później zrobimy sobie szybkie podsumowanie. Ja szybko się zabiorę do składania tej całej statuetki, która znajduje się tutaj, w tej katedrze Notre Dame. Znaczy w katedrze, w takim schowku Notre Dame. I widzimy się pewnie za chwilę. Wróciłem. Nie powiem, trochę pierdzielenia z tym było, bo sama flaga, jak widzicie, trochę lata. Nie wiem, czy widzicie wszystko. Ale sama figurka sama w sobie jest dość stabilna, stoi spokojnie. Sam ten kurde gryf się opiera o mordę. Tutaj ma taką brudkę kozią, która się opiera. Jak widzicie, flaga może latać na wszystkie strony. Pewnie dlatego, że to jest flaga i ma latać na wszystkie strony. Wiecie, o co chodzi. Najwięcej pierdzielenia, dużo pierdzielenia też miałem się kurde z tym mieczem. Z mieczem, z tą klingą, żeby to wszystko, bo to trzeba pozawijać, wiecie, tam kurde do środka, nie? Zobaczcie sobie. O, dobra. Wracając do samej figury, figurzyny. To jest całkiem ciekawie zrobiona, bo jest bardzo dobrze zrobiona. Fajnie, ładnie, pięknie. Nawet spodnie są lekko szorstkawe, żeby go nie było, że go smyram po nodze. Ręka jest trochę nie taka niedociśnięta, żeby tej flagi trzymać. Flaga jest, oczywiście flaga to flaga, kurczę, kawałek plastiku, który jest tam ten w środku, wiecie, wydrążony, żeby weszło. Na dole jest dziurka na flagę. Od dołu. Od dołu oczywiście loga i takie pierdoły inne. Gryf też ma fajny ryj. Z tyłu, że tu mu lata jakiś pasek, nie pasek. Spluwy się wyciągnąć raczej nie da. Spoko. Denerwuje mnie ta flaga, że tak kurde cały czas lata. Okej. Więc może go jeszcze trochę do tyłu ogarnę. Oprę to o niego. To. Fuck. To. I grę jeszcze odpakuję. Na szybko. Fajnie wygląda. Figurka ma około 30 centymetrów. Nawet nie wiem, wiecie? To jest niby to jest limitowana chyba edycja, czy limitowana. To jest kolekcjonerska edycja, ale mniejsza, tak? Ta większa ma pół metra na pewno. Ta ma niestety tylko i wyłącznie 30 coś, 35 chyba centymetrów, 30. Nie wiem dokładnie, wiecie? Może sprawdzę później, dodam podpis na samym filmiku. Ale tak to, no, patrząc na to, a kolekcjonerkę czwórki, którą mam, czyli tego Black Flaga z tym pół tego statku rozpierdzielonego z Edwin, jak mu było na imię? Zresztą nieważne.
Z tym piratem na czele jest w cholerę wyższa i ta flaga, wszystko się lepiej trzyma, bo ta flaga francuska będzie, czuję, że będzie mi powiewać po całym pokoju, więc no to ciulowo. W środku oczywiście płyta, no widzicie, można się kurczę sypać. To strona może być. A zresztą jeden ciul strusony tam. W środku jest płyta z Asasynem. Znaczy z Asasynem, z Assassin's Creed Unity. Obok, ponoć kumpel mi mówił, że jest limitowana edycja, czyli limitowana edycja dwóch figurek naszego przyjaciela, kurczę, asasyna oraz jej też koleżankę chyba asasynkę z wersji chyba Rogue. To są dwie figurki odstępnie do kupienia, które można połączyć w jedną całość, że walczą między sobą, coś takiego. Całkiem fajnie, fajna reklama. W środku jeszcze znajdziemy. W środku znajdziemy co? Żeby nie pokazać czegoś głupiego, co będę mógł żałować. Muszę przejrzeć to najpierw, czy to jest wszystko bezpieczne. To mogę pokazać, bo tutaj nic nie ma, nie widzę chyba żadnego. Ale gdyby nawet to wszystkie kody będą wykorzystane, więc nie róbcie sobie głupio. Coś, czego też się nie spotyka już w Xboxie One, czyli drukowana, kurczę, instrukcja obsługi. Całkiem fajnie z tyłu jest pokazane jeszcze, co dostajemy, tak, takie pierdoły do blokowania. Dla multi prawdopodobnie, więc to jest jedna rzecz. Druga jest do kolekcjonerskiej edycji, wiadomo, dodatki, których nie pokażę od tyłu, bo niestety, ale jest kod QR, który trzeba zeskanować. I czy jest tu gdzieś kod? Nie widzę tu gdzieś kodu. I kolejna reklama, czyli Season Pass i takie tam w środku jest oczywiście, co mamy. Aha, tak, nasza chyba koleżanka, chociaż nie wiem, czy to jest to. To jest Assassin's Creed China, Chronsal China, Unity, dodatek jakiś, który chyba wyjdzie w Season Passie. I z tyłu mamy oczywiście 15 rzeczy, czyli 15 rzeczy, tylko 15 tam pierdół, nie? Teraz zostanę w Xbox Store. To będzie na tyle. Nie będę pakował do środka. Ja się z wami żegnam. Taką oto wizytówką na koniec z wami się żegnam. Z tej strony MasterRafalPL i zapraszam Was do kolejnych filmików, nie tylko z serii unboxing, ale też tych, których kręcę, czyli jakiś tam gameplay. Mam nadzieję, że to się podobało. Zostawcie jakiś komentarz, zostawcie lajka i subskrybujcie kanał, jeżeli chcecie więcej zobaczyć. Ja się z wami żegnam. Na razie, do zobaczenia do następnego filmiku z serii unboxing albo innego.